Widzimy dzisiaj w pierwszym czytaniu Mojżesza słowa: patrz, kładę przed tobą życie, śmierć. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana Boga Twego, chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, abyś żył, mnożył się. A jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz, nie będziesz oddawał pokłon cudzym bogom, służąc im, oświadczam ci dzisiaj, na pewno zginiesz. Więc wybierajcie życie, abyście żyli wy, wasze potomstwo, miłując Pana Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest twoje życie. Otóż to jest myśl Starego Testamentu, że prawo jest życiem. Prawo Boże, prawo, które Bóg daje, to jest prawo życia. To nie jest jakaś taka zabawa pod tytułem my to są fajne Żydy i my mamy taką fajną religię, taki folklor i fajnie to jest. Nie, nie. Widzimy w Starym Testamencie, oni mają świadomość, to jest wybór, za którym ja idę i to jest wybór i tutaj sobie możemy to wszystko w jedną włożyć jakby kategorię. Wybór mądrości, wybór prawa, wybór Boga, wybór... Bo to było tak, że Bóg się objawiał Izraelowi, nie? I powoli oni różnymi jakby poglądami odczytywali tą samą rzeczywistość albo tą samą rzeczywistość opisywali, korzystając z różnych narzędzi, nie? I mieli prawo, ale też mieli proroków, mieli kapłanów, a więc i rozpoznawali wolę Bożą i mieli prawo, które ich uczyło, jak żyć według tej woli Bożej. Czyli to Słowo Boże, które Bóg kierował do swojego ludu. A później w końcu, jak już się przybliżył czas Nowego Testamentu, to mieli mędrców. I znowu mędrzec, no to był taki, jak się tam zaczęła historia wcześniej, już przy Salomonie, no ale te pisma mądrościowe, no to nawiązują do mądrości Salomona, ale są takimi szkołami mądrościowymi z już czasów przed Chrystusem. Tam Syrach, którego w tamtych tygodniach czytaliśmy, no to jest tam 180 rok przed Chrystusem. To jest jakby w kontakcie z hellenizmem. Żydzi mają taką, jakby próbują budować swoją filozofię, mądrość, ale oczywiście ta mądrość ciągle jest oparta na tym, który jest źródłem mądrości.
No i psalmy, które jakby przeplatają całą historię, jak żeśmy cały ten psałterz razem przez kolejne lata rozważyli, no to te psalmy przeplatają się przez historię Izraela i w różnych tych etapach, gdzie zwracają uwagę na prawo, na proroków, te psalmy mają odbicie w sobie i tam widzieliśmy, że są pewne sformułowania w psalmach podobne do proroków, pewne podobne do jakby prawodawstwo żydowskie, ale też jak w mądrościowych tych sformułowaniach. I jesteśmy przy psalmie 119, który rozłożyliśmy na kilka tygodni i między innymi tam właśnie było takie mądrościowe pytanie, bo mędrcy mieli młodych swoich uczniów, adeptów, no raczej to były szkoły królów, szkoły no, tych liderów narodu późniejszych, nie? Więc on był uczony przez mędrca, jak żyć według mądrości, ale to mądrością zawsze się rozumiało, na początku jest Bóg i stąd też czytaliśmy w tamtym tygodniu taką mądrościową na przykład wypowiedź, jak zachowa młodzieniec czystą ścieżkę swoją, jeśli nie szczerze twoich słów. A więc widzimy, że, bo to tak sobie w tych mądrościowych, tych właśnie takie mieli takie dialogi, jak to zrobić, nie? No więc jesteśmy w tym psalmie, którym jest rozważaniem nad tym Bogiem, który objawia swoje słowo w historii Izraela i to słowo jest słowem życia. I od razu my czytamy oczywiście ten psalm jako ludzie Nowego Testamentu, więc dla nas to nie jest tak skomplikowane, dlatego że po pierwsze my Jego znamy, Boga, który stał się człowiekiem i mówi do nas. I już tak nie jesteśmy tak skupieni, że ale fajne prawo coś nam pokazało, bo wiecie, dla Żyda to prawo, ta mądrość, prorocy, to były takie lornety, takie okienka, przez które można było zaglądnąć do innego świata, do nieba, jak w dzieciństwie były takie te ze szkiełkami kolorowymi i tam był inny świat, jak się patrzyło do tego. Więc dla Żydów to mniej więcej tak było, nie? Czy mieliśmy, to powtarzaliśmy nieraz w psalmach, że świątynia Pana, świątynia Pana, to znaczy tron imienia Jahwe, nie? Imię to jest już jakby tak jakaś forma obecności Boga i ta jakaś forma obecności Boga zasiada niekiedy na tronie w świątyni Pana. Więc znowu jakaś namiastka obecności Bożej, prawdziwej. I to słowo, to prawo, to mądrość, która daje nam wejrzenie. I oni się tak strasznie tym cieszyli, jak właśnie my w dzieciństwie, jak mieliście taką zabawkę, była chyba na kramach takie zabawki były, to się cieszyliśmy tym, jakby wejrzeć w inny świat. Oni się cieszyli, bo mieli świadomość, że wyglądają w inny świat. Natomiast my, chrześcijanie, Bóg z nieba stąpił i mówi otwarcie, jak tak było, że no tam też powoli ich tłumaczył, wprowadzał dzisiejsza Ewangelia, nie? Zaczyna im mówić, że będzie cierpienie, że będzie odrzucenie, la, la, la. W pewnym momencie jest takie sformułowanie, że mówił to do nich wszystko otwarcie. Jak już się tajemnica mesjańska kończy, przybliża się śmierć, to już się nie bawi w chowanie tematu, bo już i tak widzi, że nie zrobi się z tego jakaś rewolucja, tylko zaraz go zabiją i się odbędzie to wydarzenie zbawcze. Więc już mówił do nich otwarcie. To jest niesamowite. Bóg do nas mówi otwarcie. Oczywiście no, nasi bracia, ci, którzy są fundamentem Kościoła, tymi filarami, apostołowie, no oni nie bardzo cykali. To ta mądrość, to jest jak to światło, jak niebo zobaczyli, no to ich oślepiło. I dopiero jak ten Paweł, co zobaczył Jezusa i wzrok stracił, po jakimś czasie po chrzcie zaczyna mu wracać widzenie, to tak i apostołom po zesłaniu Ducha Świętego dopiero zaczynają widzieć, co tu się kurczę dzieje. Więc Bóg jest wcielonym Słowem, Jezus Chrystus, tak zresztą później go Jan nazwie, Słowem, Logosem, tą przyczyną, a Duch Święty jest tym Słowem Bożym, tą Bożą mądrością, która w nas mówi. Więc my oczywiście to mamy i jakoś nie mamy takiego, no jakby celebrowania tej lupy, ale wejdźmy w ich mentalność, bo oni się cieszą, bo to nie są tylko te błyszczące szkiełka, tylko to jest prawda. Oni się cieszą tą prawdą, tym pojedynczym blaskiem prawdy. To jest nam, tego się nam trzeba uczyć w tych psalmach. Że jak jesteśmy zanurzeni w prawdzie, to ucieszmy się, potraktujmy ją poważnie, bo to jest czasami tak, że człowiek no, otrzymał coś i tak już się z tym zwykł, że już nie ceni tego, więc do tego nas wzywają przede wszystkim te psalmy. Wracamy więc do tekstu. Skończyliśmy na drugiej literce alfabetu i tam była taka myśl, Która później widzimy, że ta postawa w stosunku do prawa, do Bożego Słowa, do Bożej nauki, do Bożego objawienia, o której mówi psalmista, czyli rozmyślam o Twych przykazaniach, baczę na Twe ścieżki, rozkoszuję się Twoimi przepisami, nie zapominam o Twoich słowach. To ta postawa, i nie wiem, czy to wybrzmiało, więc chcę, żeby jeszcze raz wybrzmiało, to jest właśnie ta postawa Maryi. Później apostołowie, opisując jej życie, będziemy widzieć, że właśnie tak jak tutaj jest, rozmyślała o Twoich przykazaniach, więc nie rozumiała, co się wydarzyło, jak Jezus jej w świątyni jerozolimskiej powiedział, że powinien być w sprawach Ojca, ale rozważała je w swoim sercu. A więc ona bierze tą prawdę, która się przed nią objawiła i ją po prostu oślepiła. Chowa w sercu, czyli we wnętrzu swoim i powoli pozwala Bogu, żeby wyhodował w niej zrozumienie. To jest ta postawa człowieka, który jest otwarty. No ale to jest, słuchajcie, to jest postawa, mądra postawa już Żyda w Starym Testamencie. Wzorowa postawa Maryi. No a tymczasem my, którzy rzeczywiście mamy dużą dawkę prawdy, bo osobiście do nas Bóg mówi w naszych sercach, no z drugiej strony, no mówimy, zamknij się maluchu, jakby Matka Boża powiedziała, co ty tu gadasz, zamykaj drzwi do domu, szybko, nie? <laughs> To czasami my tak się zachowujemy. Tak, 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 ja wiem, no tak, tak, proszę księdza, tak, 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 wszystko wiem. No to gratuluję, nie? Postawa takiego zasłuchanej otwartości na Boga, który w tobie mówi, to wtedy zobaczysz tą opowieść Bożą. Inaczej, no to, więc to rozważanie, o to chodzi, nie? Że objawienie Boże Słowo, Jego prawo wymaga rozważania. I to rozważanie, widzicie na przykład, co robimy, jak mówimy o medytacji, nie? Że każdy tekst, jak czytamy, to zawsze was zachęcam, żeby jakby przez trzy takie aspekty przepuścić ten tekst. Nawet jakieś krótkie zdanie z Ewangelii, prawda? No chociażby dzisiejsza Ewangelia, nie? Że kto chce naśladować, niech się zaprze i za mnie naśladuje. No to po pierwsze, co Bóg mówi w tym tekście, że On jest wzorem i warto stracić dla Niego życie. Po drugie, co Bóg mówi do mnie i ja już muszę zobaczyć to, rozważyć w swoim sercu, po pierwsze, co On mówi, po drugie, co to dla mnie znaczy, to znaczy, czego ja się mam zaprzeć, bo się czegoś tam bo coś za bardzo mi przeszkadza iść za Jezusem. I później trzeci aspekt, jak to zrobić, nie?
No dobra, mam się zaprzeć, ale jak się zaprę tak, to wtedy będzie tak, to stracę tych przyjaciół, a jak stracę tych przyjaciół, to zostanę bez przyjaciół, no to może trzeba nowych przyjaciół poszukać. A więc widzicie, ile jest roboty, <laughs> ile myślenia w głowie? Więc tematy muszą być rozważone. Rozważone. To nie jest jakieś takie wielkie, to nie jest takie duże, tylko że no po prostu jakby to jest odkrycie, dlaczego spływa nieraz po nas jak po kaczce. No bo kaczka jest posmarowana tłuszczem z określonej części swojego ciała i spływa po niej. Więc my tak samo nie pozwalamy, żeby się to nas weszło w wnętrze nasze. Musi wejść chociażby przez te trzy etapy, co Bóg mówi w tym tekście, co to dla mnie znaczy i co z tym zrobić. I wtedy to jest traktowanie też poważnie. Słuchaj, co mówię do ciebie, patrz na mnie, jak mówię do ciebie, nie? Jak mamy kogoś relację, bo czasami może być tak, że powtórz swoimi słowami, co ci powiedziałem. Czasami tak jest, że z kimś mówi, że on w ogóle nie wiem, dziecko, mąż, żona. Nie? Więc czasami tak się my właśnie zachowujemy też wobec Boga, że wydaje się, że chciałby nam powiedzieć, hej, słuchaj mnie. I nie chodzi o to, że Bóg nas chce sponiewierać, no tylko, że no wychodzimy głodni z tej uczty, nie? Wychodzimy puści. Dlaczego? No bo spływa to po nas. No więc Gimel, 17 werset 119 psalmu. Skarga, modlitwa, rozważania o trudach życia sługi, który idzie za słowem, za mądrością, no ale spotyka trudy, jak dzisiaj Jezus w Ewangelii obiecywał. <clears throat> Okaż dobro Twemu słudze, abym żył, a będę strzegł Twego słowa. Otwórz oczy moje, a ujrzę cuda z Twojego prawa. Przechodniem jestem na ziemi, nie zakrywaj przede mną Twych nakazów. Dusza moja omdlewa z tęsknoty za wyrokami Twoimi w każdym czasie. Zgromiłeś wyniosłych, przeklętych, którzy zbaczają od Twoich nakazów. Zdejm ze mnie hańbę i pogardę, albowiem strzegę Twoich poleceń. Chociaż zasiadają książęta i zmawiają się przeciw mnie, sługa Twój rozmyśla o Twoich przepisach. Ogłoszenia Twoje są dla mnie rozkoszą, są one moimi doradcami. To znaczy, okaż dobro Twemu, wracamy do tekstu, okaż dobro Twemu słudze, abym żył. Otóż życie ucieka, ale ja chcę to życie przeżyć z Tobą. Ja chcę to słowo w tym życiu usłyszeć słowo i szerzyć i głosić to, co usłyszałem. A będę strzegł Twego słowa. Więc Boże, daj mi życie, daj mi czas, daj mi rozum, daj mi zdolność.
Kiedyś taki miałem w życiu moment, że sobie pomyślałem, szkoda, że już niewiele życia zostało. No niewiele, bo już, prawda, jak tyle ciekawych rzeczy człowiek poznaje, a nie mam 20 już lat. Nie ma, nie przede mną nie. Więc to doświadczenie tego słowa bogatego, obdarowującego ciebie, no to jest ta postawa otwartości na Boga, który do nas mówi. Nie? To jest postawa otwartości. I zdaje mówić się autor też, że no mam problemy w tym życiu, obroń mnie w tym życiu, bo jest problem. Ja chcę żyć tym, co Ty do mnie mówisz, tym słowem, tym przesłaniem. Otwórz oczy moje, a ujrzę cuda z Twojego prawa. Chodzi tu też, że daj mi zobaczyć Twoje działanie, bo ja ślepy jestem. Te ujrzę cuda Twojego prawa to jest nawiązanie też do wydarzeń, które były w Boże dzieła w historii Izraela. A więc otwórz moje oczy, abym widział Twoje działanie w historii naszego narodu. To jest też ciekawe, nie? Jak proś Boga, Boże, otwórz moje oczy, abym widział Ciebie działającym w moim życiu. My czasami osiągamy poziom duchowy, będąc dziećmi Nowego Testamentu, wszystko nam dane, osiadamy poziom taki, że możemy się czasami jeszcze wkurzyć na Pana Boga. To ja tu, a tu, a nic nie rozumiem, co się dzieje na tym świecie. Ja już nic nie mogę pojąć. No bo ty chcesz pojąć, a nie jesteś zbyt pojemny. Jak mówił Maksymilian Kolbe, że nasza głowa nie jest zbyt duża, bo się mieści w czapce. Taka mała jest główka ludzka. Dopiero jak napełni nią Boga, Bogiem ją napełni, to ona może pojąć rzeczywistości, które tak... A my często właśnie pojmujemy świat swoimi skalami, nie wpuszczamy tam Bożej skali, Bożej perspektywy, Bożych horyzontów, no i nawet wąty mamy do Boga. No to co, kurde, co to jest, Panie Boże? To ja tu litanijkę trzaskam co chwilę, a tutaj świat się rozwala. Halo, Boże! No więc osiągamy taki poziom tylko duchowego rozwoju, że potrafimy się na Boga wkurzyć, że no coś tu nie ogarniamy. No nie, to tutaj popatrzcie, co on mówi, bo prosi Boga, Boże, daj mi zobaczyć Twoje działanie, bo ja będę pełny Ciebie wtedy, będę mądrzejszy. Kto z nas szuka działania Bożego, widzi, i to jest modlitwa do Ducha Świętego, zstąp na mnie Ducha, bym zobaczył Twoje dzieła. Oczywiście temu służy dziękczynienie, temu służy wielbienie Boga, bo to nas wyczula, rozszerza nasze widzenie Boga i wtedy no, to nie jest jakaś też no, znowu najwyższej kosmicznej rzeczywistość jakiejś kosmicznej skali, dlatego że No w życiu normalnym, takim codziennym też, no jak nie będziesz wiedział, że kto ci ten, nie wiem, tam koszulę pierze albo ktoś o ciebie troszczy, no to nic z tej miłości nie będzie. To trzeba mieć tą umiejętność, nie? Ale w stosunku do Boga też trzeba mieć tą umiejętność i prosić, pomóż mi zobaczyć, co Ty robisz. Te cuda Twojego prawa, czyli tą Twą... Przechodem jestem na ziemi, nie zakrywaj przede mną swych nakazów, dusza moja omdlewa z tęsknoty za wyrokami Twoimi w każdym czasie. Więc widzisz, Boże, żyję, ale no, mój czas jest dany mi na poznanie Ciebie i spraw, bym rzeczywiście Cię poznał, bo ja tęsknię za Twoimi wyrokami. Tęsknię za Twym słowem, krótko mówiąc. Tęsknię za słowem, za Twoją mądrością, nie? To jest też pytanie, przyglądnij się swoim tęsknotom. Jest ten psalm, że jak łania pragnie wody na pustyni, tak dusza moja pragnie Boga żywego, nie? To jest... Wydaje mi się, mam podwójne uczucia związane z tym psalmem. Otóż z jednej strony on jest taki psalm, że jakby pokazuje niedoskonałość na przykład mojego życia duchowego, a z drugiej strony zawsze sobie myślę, jak jest we mnie ta tęsknota, wiem, co to znaczy, że jak łania pragnie wody na pustyni, tak dusza moja Boga pragnie żywego. Jak ja wiem, co to znaczy, no to jeszcze nie jest źle. <laughs> To znaczy ja mam tęsknotę za Bogiem, która jest też darem przecież Jego i jakimś poziomem relacji, że cenię tą relację. Więc tutaj widzimy o tej tęsknocie, przy czym ona jest sformułowana, ukonkretniona, nie? Tam w tym psalmie jest, że dusza moja Boga żywego pragnie, a tutaj mówi, dusza moja omdlewa z tęsknoty za wyrokami Twoimi. Omdlewa z tęsknoty za wyrokami Twoimi, więc ja pragnę Twojej mądrości, bo po prostu bez tego ja już jak ta łania na pustyni rzeczywiście omdlewam. To popatrzcie, gdzie my jesteśmy w tych pragnieniach i w tych rozważaniach w stosunku do tego, że i co jeszcze, i to trzeba, i tego nie wolno, do takiego przeciętnego katolickiego myślenia, że to jest tylko zbiór zakazów, nie? Zupełnie to o czymś innym jest mowa. Boża nauka to nie są jakieś zakazy, które ci wstrętne, brzuchate biskupy narzucili, chociaż tych biskupów brzuchatych już coraz mniej, jeszcze proboszczowie są brzuchaci. No ale, <laughs> więc jak widzicie, no to jest, to nie ten poziom, to Słowo Boże nas podnosi do innego poziomu, do pragnienia tego Słowa, bo to jest Słowo, które daje życie, to jest Słowo, które daje mądrość. I on też się tu spotyka Z tym, że on jest w świecie, w którym wcale nie jest, bo my to bidne teraz, bo nas nie rozumieją, bo zgniły Zachód czy co tam. On ma taką sytuację, psalmista. Zgromiłeś wyniosłych, przeklętych, którzy zbaczają od Twoich nakazów. Zdaj im ze mnie hańbę i pogardę, albowiem strzegę Twoich poleceń. A więc opowiada, że dostali trochę po uszach ci, co się dobrze nosili, ale wcale jemu jeszcze tak całkiem dobrze nie jest. Jeszcze prosi, weź ze mnie, bo kpią sobie ze mnie. Chociaż zasiadają książęta, zmawiają się przeciw mnie, a sługa Twój rozmyśla o Twoich przepisach. Jestem wierny, mimo że wielcy tego świata, ja przy nich wyglądam jak jakiś debil. Z tym moim szukaniem prawdy, prawa Bożego, Jego mądrości. Ale ogłoszenia Twoje są dla mnie rozkoszą, są one moimi doradcami. Więc ja znajduję radość Twojej mądrości, bo ja wiem, że Twoje słowo to jest pocieszenia, to jest pomoc w trudach. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, że nie mówi, a on tutaj mówi troszeczkę tak, jak było z Jezusem w ogrodzie oliwnym z tego obrazka. Weź ode mnie ten kielich, ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. I doznał umocnienia, to znaczy nie jest zdjęte z niego cierpienie, tylko przychodzi do niego słowo umocnienia. A więc mówi, że są moimi doradcami ogłoszenia Twoje, są moimi doradcami, są dla mnie rozkoszą. My natomiast często funkcjonujemy w takim kluczu, że Panie Boże, nawet, no właśnie o to chodzi, że my często jesteśmy, to jest ta wielka maszyna do wydawania Coca-Coli czy innych tam napojów, Pan Bóg, i w tym tylko kluczu go widzimy. Zrób to, co ja chcę, bo tak jest dobrze, nie? Albo zrób tego, czego ja nie chcę, bo mi jest źle. Dobrze, no, że mamy taką pragnienie, to dobrze, że mu o tym mówimy, ale to jest mało. Daj mi, Panie, słowo, które mi da na przykład wytrwanie, bo może trzeba, albo zrozumienie, bo może trzeba przejść przez to. To jest właśnie też, on odpowiada, że to słowo jest taką ten. Obawiam się, że was zamulam, więc idę dalej. A jeszcze kawałek i kończymy. Przygnęła do prochu dusza moja, zachowaj mnie przy życiu według słowa Twego. Moje losy opowiedziałem, wysłuchałeś mnie o Twoich przepisach, poucz mnie. Drogę Twoich poleceń daj mi pojąć, abym rozmyślał o Twoich cudach. Moja dusza łzy roni z powodu smutku, umocnij mnie słowem Twoim. Oddal ode mnie drogę kłamstwa, ucz mnie łaskawie prawa Twego. Drogę wierności obrałem.
Twoje wyroki rozważam, przylgnąłem do Twoich pouczeń, Jahwe. Nie zawstydzaj mnie, biegnę drogą Twych przykazań, ponieważ poszerzasz moje serce. A więc jesteśmy dalej w tym temacie trudności. Trochę też tak wielkopostnie, nie? Że no jest o cierpieniu, jest o trudzie. Trudzie życia. A słowo jest w tym życiu jakąś mocą. Opowiedziałem, Panie, Ty mnie wysłuchałeś i poucz mnie, ucz mnie, ucz mnie, poucz mnie. Drogę Twoich poleceń daj mi pojąć, abym rozmyślał o Twoich cudach. A więc chcę Ducha, to jest takie wołanie o Ducha Świętego. To też jest takie, zwróćcie uwagę, że no, jeszcze raz chcę to podkreślić, ile razy wołamy w trudnościach, zmień Panie to, tak, siak, owak, a może wołajmy, daj mądrość, daj ducha, daj rozeznanie, jak to przejść. Moja dusza łzy roni z powodu smutku. Umocnij mnie Twoim słowem. Jesteś mi potrzebny. I teraz zwróćcie uwagę też, że słowo jest potrzebne, jest naszą potrzebą. Czasami mamy taką myśl, że jakaś emocja, jakieś uczucie też, ono jest ważne. Poczucie doświadczenia, ja wiem, że jestem przytulany przez Boga czy coś, ale słowo jest tą przestrzenią, gdzie Bóg cię przytula. Ile razy nasze uczucia, nasz rozum, myślę, że i ciało, no bo jak przez uczucia, to i ciało, doznaje umocnienia. Bóg do nas przez słowo nas dotyka. Bóg nas dotyka przez słowo. Oczywiście naucz mnie prawdy, oddal ode mnie drogę kłamstwa. Ucz mnie łaskawie prawa Twego. Trzeba się strzec też, żebyśmy byli słuchaczami żyjącymi w prawdzie. To, co Jezus tam oczyszczał od faryzeizmu, od różnych rzeczy, to trzeba tego pilnować. A więc drogę wierności obrałem, Twoje wyroki rozważam. Więc widzimy, że słuchać słowo to jest rozważać, ale też być wierny. Ja tym słowem żyję, ja wchodzę w tą relację. Ty do mnie mówisz, ja to przyjmuję. Przylgnąłem do Twoich pouczeń, Jahwe. Więc ufam Tobie i ta ufność się przejawia w postawach. Biegnę drogą Twych przykazań, ponieważ poszerzasz moje serce. Rosnę więc, nie? Rosnę. Dlaczego? Bo biegnę drogą Twych przykazań. Czyli zaczynam żyć według tego, co do mnie mówisz.
To nie jest tylko zaśpiewaj mi, Panie Boże, piosenkę, tylko daj mi słowo, ono jest konkretem. Zresztą dla Żydów słowo, ono jest działające. To nie jest tak, że słowo sobie brzmi. Tylko to jest słowo Boga, ono mnie przemienia. No warto się też nad tym zastanowić, stąd też tyle razy, gdy mówimy właśnie o tym rozważaniu słowa, to pamiętajmy i powtarzam to i powtórzę jeszcze raz, że jak masz 3 minuty poświęcić na rozważanie Słowa Bożego, 3 minuty tylko, to jedną minutę zapytaj się, co Pan Bóg w tym tekście mówi, drugą minutę, co to znaczy dla ciebie, co On do ciebie przez to mówi, a trzecią minutę, co z tym zrobić. Wtedy Słowo jest przyjmowane i przemieniane w życie. A jak nie przejdziesz przez te etapy, no to masz, a nie, no to wiem, to znam to, no to tak, no trzeba iść, naśladować za krzyżem, tak, straci życie, że zyska. I co? Co było do ciebie? Co cię zmieniło? Więc o to chodzi, że Słowo Boże w ten sposób. Tą jego naukę trzeba przyjmować jako do mnie i co z tym zrobić jeszcze? Bo nawet jak do mnie, to jest jeszcze za mało, bo czasami się na tym zatrzymujemy. Ale mnie to wzruszyło, ale mnie to walnęło, ale mnie to wkurzyło. I musi być jeszcze następny krok, żyć tym. A nie wiem, to się pytam, Panie Boże, jak tym żyć? Tyle na dzisiaj. Dobremu Bogu przedstawmy nasze prośby.